No hello, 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 tutaj Purpose, witam was w Master Builders na M B M C. E, I będziemy się, e, no tutaj będziemy się bawić na M B M C, jest, w ogóle to jest szok, powiem wam. Nagrywam to, e, już wam mówię, godzina dwunasta pięćdziesiąt dwa <clears throat> w sobotę. Nie ma nikogo. Nikogo, przysięgam, zna-, z naszych znajomych właśnie, zaraz, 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 bo ktoś właśnie do mnie napisał w tym momencie. E, ale, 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 ale nie, ale nie, zaraz zobaczę na szybko, kto to jest. E, no, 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 dobra, już ten, to nie, nie, nic, nic z tych rzeczy. Dobra, tak czy siak mówię, jest, y, dwunasta pięćdziesiąt dwa i nikogo nie ma, wszyscy jeszcze śpią. No normalnie same alkusy wokoło i, i w ogóle nie będę mówił. Robimy, robimy, robimy narzędzia, narzędzia, narzędzia. Zrobimy takie najbardziej, wydaje mi się, o, wiem z czego zrobię tutaj, tak, i trzpień zrobię metalowy, eee, ale to z tego, dobra, na razie zrobimy tak, na razie młotek. Młotek będzie taki podstawowy młoteczek. O, piknie, taki czonek, tak, tylko zaraz, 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 zaraz muszę pozabijać te cholerne zwierzaki, bo to na M B M C one się spawnują. Nie wiem w sumie, co oni tu narobili. Dobra. I mamy powolutku, o tak. Pyk, pyk, pyk. O. I tutaj trzeba teraz zrobić, żeby to było... Hie, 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 hie. Dobra. Mamy prawie, że młotek. <laughs> Jezus, Purpose, jaki ty jesteś głupi. To aż... No, ale z ciebie młotek. W ogóle, no dla, tutaj powinna być młoteczka i młoteczka by wszystko wiedziała, jak to zrobić, a nie, kurna, Purpose się zabiera za robienie młotków. No przecież... No nie, no dobra. <clears throat> Słuchajcie, nie, to nie, to, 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 to nie tak. To zrobię to tak. Tak, <clears throat> przepraszam, najbardziej <laughs> klasycznie, jak można zrobić młotek. Ale mówię, tutaj jakby była młotka, to wam pokazała, co to jest prawdziwy młotek. Nie no, ale siara w ogóle. Co żem ja narobił? Eee, mogłem to należąco, ale dobra, robimy dalej. To zrobimy śrubent w takim razie. Śrubent za wysoki mi wyszedł. Dobra. Cyk, pyk. I zaraz będzie śrubent. Cyk, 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 cyk. I jeszcze raz cyk. Cyk, cyk, cyk. No taki wiecie, to te śrubenty, co to, to, to takie, takie w takiej tej plastikowej, tej, pewnie nikt tego nie zrozumie. I wyjdę na głupka. <clears throat> No ale cóż, no. <laughs> Co ja za zrobiłem, żem za gówno? Co to w ogóle jest? Purpose coś...
Świetnie. Dobra, robimy jeszcze piłę w takim razie, bo no to, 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 to mi nie, nie, nie pykło. Zdecydowanie mnie to nie pykło. Ciekawe, czy mi pyła, py, pyła mi pyknie. Dobra. Cyk. Nie, to zrobimy z jakiegoś żółtego materiału najlepiej. Nie tutaj. Tu są takie, o, z takiego. Aha. Aha, dobra, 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 dobra. Ja widzę, że mi się czas kończy, tak? Widzę. <clears throat> No tak, tak. Także tego. Dobra. Czy to w ogóle przypomina piłę? Chyba bardziej to przypomina piłę niż tamto młotek i śrubokręt, także... <clears throat> No, no cóż. Dobra. No, to tak. Do kitu ta piła, no ale cóż począć. Dobra, jest, jest piła, jest jak w mordę szczelił piła, no i tam nie ma co dyskutować. <clears throat> Ale mnie coś w gardle siedzi dzisiaj. Czy coś jeszcze na szybko jestem w stanie ogarnąć z narzędzi? Czy coś jeszcze jest, może być narzędziem? No mówcie mi, podpowiedzcie mi na szybko, czy coś jeszcze jest narzędziem, bo ja mam pustkę w głowie. Pustka, totalna pustka w głowie. Totalna pustka w głowie. Nie wiem, co jeszcze mogłoby być. No nic. E, mam nadzieję tylko, że <clears throat> nie wylecę już w po-, no, znaczy tu się nie wylatuje w powietrze, ale generalnie, że, że, że nie będę ostatni już na samym starcie. E, byłoby całkiem, całkiem miło. E, no nie, już nie będę niczego więcej robił, chociaż... O, dobra, no taki jeszcze gwoździk się niby tutaj taki. Taki jeden sobie leżący <clears throat> gdzieś luzem. No dobra. O, i moje ocenione jako pierwsze. Nie, no. To jest, to, to, to jest po prostu rewelacja spadłem z krzesła. Co w ogóle nie, nie ma, nie ma o czym gadać. Purposa. Dlaczego oni wiedzą, że to moje? A tak, bo ja jestem zawsze pierwszy. No tak, bo nie wiem dlaczego, ale ja jestem zawsze pierwszy. O, narzędzia minecraftowe. I to całkiem ładne, dają dobre. Oczywiście za swoje to bym dał... No, to bym dał. Także... O. Nie rozumiem tego. W ogóle tego nie rozumiem, ale jest fajne. Tutaj też daje dobre. Krokok. Krokok, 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 krokok. A to jest co? Skrzynka na narzędzia. Niedokończona z dziurą. Yy, no tak, przepraszam najmocniej, ale to, to takie mech troszkę.
Czat. Czat, czat. Bogdanowa, przepraszam, ale no, no, no tamto twoje to mi się tak nie podobało za bardzo. A to było całkiem, całkiem. Eee, no dobra, mamy młotek. Taki w, w moim stylu. Dobra, daję, może być. It's okay. It's a payday. No i co? Powinien wygrać ten, o właśnie, jak najbardziej. A ja... Drugie miejsce, miejsce ex aequo, także... Yy... Także jak najbardziej mm, zasłużone to było zwycięstwo. Fajnie. <clears throat> Idziemy na dwójeczkę. M B dwa. Teraz będzie troszkę więcej ludźków. Bo widzę, że do, tutaj podłączało sporo osób w trakcie jak e, myśmy nagrywali. Hej. Hmm, no dobra. Zobaczymy, zobaczymy, co tym razem ciekawego nam tutaj M B M C wymyśliło. E, żyrafa, naprawdę. Ale niech będzie na trawce żyrafa, no dobra, no. O kurna, to będzie trudne. Dobra, to... E, I, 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 i niech będzie czarna utwardzona glina, to jest taka bardziej brązowa, także to akurat może przejść, ale kurde, jakby ją tutaj e, zacząć? Przepraszam. Już e, wracamy, wracamy do, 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 do roboty. Dobra, słuchajcie. Yy... Dobra, najpierw ja jej zrobię w ogóle cokolwiek jej zrobię. Raz, dwa, trzy przerwy. Dobra. Ja już chyba robiłem żyrafę w ogóle, jeżeli dobrze kojarzę, ale pewnym tego być nie mogę. Dobra. Mm, chciałbym zrobić, żeby ona była taka w miarę realistyczna, a nie prześmiewcza. Eee, przepraszam, że tam zaglądam, ale, ale coś ważnego się wydarzyło właśnie i... Ech. Dobra. <clears throat> Myślę, że to całkiem, całkiem spoko na razie wychodzi. Dobra. Okidoki. Oj, o jeden poziom niżej tutaj jest. Dobra. Cyk, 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 cyk. No i fajnie.
Dobra, tutaj to trzeba jeszcze powypełniać wszystko oczywiście. Cyk, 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 cyk. Zrobię ją tylko żółtą, bo po prostu yy, nie zdążę nic innego. Okej. Tak tutaj zostawię. O, takie, takie, takie. Dobra. I teraz tutaj musimy zrobić... No, no i mamy taką, prawda, yy, pra, pra, prawie, prawie że żyrafę. Hmm. Jest, dobra, pra, pra, prawie żyrafa. Dobra, prawie żyrafa. Yy, no i dobra. Robimy. Tutaj trzeba uzupełnić to. Wiecie co, gdybym miał trochę więcej czasu, to bym jeszcze jeden numer zrobił, ale zobaczymy, czy mi wystarczy na to czasu. sto dwadzieścia cztery sekundy to jeszcze dużo czasu jest. Dobra. I teraz tak, chciałbym jej zrobić tutaj... Kurde, bo... A nie, ja ro-, robiłem już wcześniej, ale tego... Yy, yy, wielbłąda. Bo to, to tak właśnie tak mi przy, przy, przypomina wielbłąda trochę. I tutaj, o tak. No prawie, prawie. Eee, I teraz tak, no nie wiem jak to właśnie ugryźć. Może nie, no z tego to chyba... Chociaż... <laughs> Nawet śmiechowe wam powiem, że taka trochę kosmiczna żyrafa, ale... Ale w sumie... sześćdziesiąt sekund. I zobaczcie, jaki był mój pomysł na, na tą żyrafę. I to chyba nie najgorzej będzie wyglądać, wyobraźcie sobie. Bo ona takie ma centki, nie? Na tyłku też musi mieć, no co? Dobra, no tak w sumie to... Bez szału, no ale tragedii też nie ma, nie? No dobra, ogon też musi być trochę pokryty.
Oj, kurczę pieczone, no. No i szyja, jeju, przecież szyja też ma centky. No szkoda, że na górze nie mogę, ale no już, już trudno. No dobra, no wyszła jak wyszła. Yy... Znowu moja jest pierwsza, no przecież to jest już tradycja po prostu. Haha, jaka sweet. Te czułki, znaczy, bo to, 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 to miały być, yy, yy, wiecie, no, z- uszki, nie? Ale tak się nie wyszło. <laughs> Hi, fajne! Eee, daję it's okay, może być. Fajne, jak najbardziej. Szkoda, że ogona jej zabrakło, ale, ale jest, jest, jest okej. Oje, ojeny, ojeny, jeny, jeny. Tutaj pies mi zaczął szczekać. Yy, no nie, tutaj, tutaj, no nie, nie, nie byłem, nie byłem w stanie tego, yy, te, tego, tego przebrnąć. To też jest, jest okej, ale tamto, tamto było raczej, raczej średniawe. O matko, co to, co to było? Co to się wydarzyło się? O! To jest good. Co prawda zabrakuje uszków, ale... Ale już jest, jest, jak, jest jak, naj, jak najbardziej w porządku. Hmm, oczka w moim stylu w ogóle. Ale it's okay, bo cała reszta <clears throat> jest taka raczej średnia. No ta jest słaba raczej, przepraszam, ale jest raczej, raczej słabawa. Teodor. To to mi- mo- moje jest tak złe, że aż nie pokażę tego. <laughs> Ojej, ta też jest słabiutka. Michał kropka P L. <laughs> O, nice. Ta, uff, dobra, taka kolorowa, ale kurde, no jak ja mogłem zapomnieć w ogóle o tym, że ona ma grzywę przecież. Żyrafa. Ja piórkuję, no, no przecież, no to, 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 to było właśnie dla mnie. No i jak najbardziej. O, a ja drugie miejsce. To bardzo się cieszę. Słuchajcie, przepraszam najmocniej, że nie będzie trzeciej rundy, ale tak jak mówiłem, coś się wydarzyło i muszę gwałtownie lecieć, także dziękuję wam serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. I do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!